Szanowni Państwo, dzisiaj mamy wtorek, dwudziestego siódmego grudnia. Ja nazywam się Kornel Kot i zapraszam Państwa bardzo serdecznie na briefing wideo. Poświąteczna ospałość jest doskonale widoczna wśród publikacji makroekonomicznych. trzydzieści minut po północy poznaliśmy wskazania dotyczące zarówno stopy bezrobocia, jak i inflacji C P I. O ile w drugim przypadku możemy mówić o braku rozczarowania, o tyle stopa bezrobocia w listopadzie nieco rozczarowała konsensus, który ustabilizował się na poziomie trzech procent. Odczyt rzędu trzy przecinek jeden nie jest zbyt ciepło przyjęty, tym bardziej, że również trzydzieści minut po północy poznaliśmy inflację C P I bez cen świeżej żywności. Okazało się, że nieco te przyrosty rozczarowały, tym bardziej, że spodziewano się wskazania o jedną dziesiątą punktu procentowego wyżej. Po południu poznamy wskazania indeksu cen domów S and P Case-Shiller, e, zarówno w ujęciu miesiąc do miesiąca, jak i rok do roku. Nieco później, bo godzina, o godzinie szesnastej poprzedni odczyt zostanie zdominowany przez indeks nastrojów konsumentów Conference Board. On jest grudniowym wskazaniem. Spodziewamy się, e, wszyscy na rynku, że będzie to sto osiem przecinek siedemdziesiąt pięć, jest to mediana prognoz. Poprzedni odczyt rzędu sto siedem przecinek dziesięć napawa oczywiście optymizmem. W gronie walut G dziesięć chciałbym zwrócić Państwa uwagę na euro-dolara, który ma problem z wybiciem się pomiędzy właśnie tymi dwiema liniami. Te dwie linie ograniczają przedział wahań. Pomiędzy, tutaj obserwujemy zniesienie pięćdziesiąt procent Fibonacciego przy jeden zero cztery dwadzieścia pięć, a jeden zero cztery sześćdziesiąt osiem. Jest to dosyć, dosyć ciekawy przedział, którego wybicie dołem powinno skutkować retestem wsparcia przy jeden zero cztery zero osiem, to, które koresponduje bezpośrednio ze zniesieniem Fibonacciego sześćdziesiąt jeden przecinek osiem, dokładnie z tymi dołkami, oraz możemy zaobserwować dwie świece, które mniej więcej kształtują się na podobnym poziomie. Co ważne, obecny poziom, y, pięćdziesiąt zniesienia Fibonacciego, tutaj możemy zauważyć, że dosyć silnie był testowany w czasie przedświątecznych notowań. Przebicie jeden zero cztery sześćdziesiąt osiem, czyli dokładnie tego poziomu, powinno skutkować wywindowaniem notowań w okolice jeden zero pięć. Po drodze właśnie możemy zauważyć, że ta linia, o której wspomniałem, będzie pod presją zniesienia trzydzieści osiem przecinek dwa Fibonacciego. Co ważne, wskaźnik R S I, oscylator, charakteryzuje się już początkowym wystromieniem. On może wskazywać na to, że faktycznie będzie miał apetyt na wzrosty i te jeden zero pięć będzie coraz bardziej słyszalne.
W przypadku U S D J P Y chciałbym zauważyć, że możemy mówić o również korytarzu, w którym poruszają się notowania. Obecny sygnał, który dostajemy z analizy Ichimoku, wskazuje możliwość właśnie konfrontacji sił popytowych z podażowymi przy poziomie sto szesnaście dziewięćdziesiąt siedem oraz sto szesnaście pięćdziesiąt cztery. Są to dołki z poprzednich notowań przedświątecznych oraz z drugiego tygodnia grudnia. Możemy zauważyć, że obecne przecięcie Tenkan-sen dokładnie tutaj, jedna z linii wiodących, to ta dokładnie czerwona linia jest to linia zwrotna, ona daje właśnie sygnał sprzedażowy. Co więcej, obecnie obserwujemy, że U S D J P Y znajduje się w chmurze. Co ważne, silna aktywacja popytu powinna przyczynić się do retestu pomiędzy właśnie tymi poziomami. Są to poziomy utworzone ze szczytów. Pierwsze szczyty obserwujemy dokładnie tutaj i tutaj. Jest to sto siedemnaście osiemdziesiąt siedem. Ich przebicie powinno skutkować rajdem w stronę sto dziewiętnaście, który powinien być wcześniej konfrontowany przy sto osiemnaście dwadzieścia trzy. Oczywiście oscylator tutaj nam za dużo nie powie z racji na fakt, iż on jest stosunkowo wypłaszczony, on jest dosyć podatny na, na zarówno y, wahnięcia w górną, jak i dolną stronę. Co ważne, jego wartości nie są, nie są zarówno przeciwko spadkom, jak i, jak i wzrostom. W przypadku złotego zaobserwowaliśmy przebicie granicy cztery czterdzieści. Obecnie możemy się spodziewać ataku w okolice cztery trzydzieści osiem siedemdziesiąt dwa, to jest dołków, które obserwowaliśmy w trakcie poprzednich notowań. Co ważne, możemy domniemywać, że ich przebicie będzie konfrontowało siły popytowe i podażowe przy cztery trzydzieści osiem dwadzieścia jeden, które koresponduje z pięćdziesięcioprocentowym zniesieniem Fibonacciego. Dosyć silne ruchy powinny skutkować zepchnięciem euro P L N w okolice cztery trzydzieści pięć trzydzieści, gdzie wypada mniej więcej sześćdziesiąt jeden przecinek osiem zniesienie Fibonacciego. Co ważne, obecne, obecnie świece poruszają się Nie medianą, właściwie medianą w tym przypadku jest środek wstęgi Bollingera, to jest średnia ruchoma z dwudziestu okresów, lecz atakują dolną, dolną krawędź właśnie tej, tej wstęgi. Co ważne, w przypadku nagłego przebudzenia się sił popytowych powinniśmy obserwować atak na cztery czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Tutaj były dosyć silnie testowane szczyty w czasie poprzednich notowań i te szczyty korespondują z dwudziesto trzy przecinek sześć procent zniesieniem Fibonacciego. Obecnie oscylator R S I coraz bardziej daje znać, że powinniśmy spodziewać się zwyżkowego odreagowania. On dotyka już tej granicznej trzydziestki. Jego odbicie się od trzydziestu powinno zwiastować możliwość retestu właśnie wspomnianego oporu. Co ważne, przebicie tego oporu przy cztery czterdzieści jeden pięćdziesiąt będzie skutkowało automatycznie retestem w okolicach cztery czterdzieści trzy trzydzieści, gdzie znajdują się szczyty z poprzednich notowań. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę udanych inwestycji.